A, halo, będzie pan to musiał nabyć.
Jaki Kononowicz, ten spaślak.
O, nie jestem prawdziwym chłopcem.
To jest prawo?
Nie ze mną te numery, ty wrąbel drewniakiem kopany Karle!
I mówi, że ja jestem pasożytem?
I już zawsze.
Było?
I
Jak latem.
Przesympatyczny kloc, który udowodnił, że nawet ktoś, kto nie zmienia gaci, może zmienić świat.
Goście! A zjawię się, je.
Jaki Kononowicz, ten spaślak.
Nazarek, no.
Takie do mnie liściki i do majora pisać nie będą. Bo ja powiedziałem, dość kurwa.
Ruchy.
O, świetnie. Ale co to jest?
Lech Kaczyński.
Potrzebny na to!
I zacznę wszystkich.
A co ty nagadałeś na mnie, że w majtki nasrałem, kurwa, nie? Że ja narkoman jestem jakiś, kurwa, i nie wiadomo co. Jak ja trzeźwy jestem. Bramkę otwierałeś, kurwa, i nawaliłeś, kurwa, śmierdziało. Jak to się mówi? Wpierdala, jak świnia. O, wczoraj piwo wypiłem. A co ty, kurwa, srasz w majtki, kurwa? Ile razy się zesrałeś? To nieprawda? Narkomanie?
A ty się nie zesrałeś?
Nie znałem cię od tej strony.
Powiem ci, Shrek.
Ja tylko raz w życiu musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko. No pewnie, że raz, a ty non stop.
Zapragnie.
Ludzie powiedzieli, że ty mnie powinien za mieszkanie płacić. Idź do kibla sraj. Nie bębenie, nie żarłaku.
Kiedyś.
Od Tereski wracałeś, kurwa. Wziąłeś całe te i, kurwa, napierdoliłeś w mach.
Żeby mnie bęben pękł, niech jemu pęknie morda.
Moment.
Kurwa, jedź, wymelduj mnie, kurwa. Zabiorę, kurwa, swoje rzeczy. No coś, kurwa, mordę, kurwa, skrzywiasz.
Kurwa, sobie idź do samochodu, kurwa, swojego Opla, kurwa, starego rzęcha i tam siedź. I kurwa, odpierdol się, kurwa.
Pójdę.
Piwo kupił, kurwa, a święta, nie święta, jakie, kurwa, w internecie są? Byłem, kurwa, i...
To napisz pismo do MOPR-u.
To trzeba wypierdolić mnie z domu. Ja będę się wyprowadzał, to kurwa mój komputer jest, a nie twój.
Jeszcze raz tylko tak powiesz na mnie, a zobaczysz.
O, jest kurwa. Pójdę w pizdu. Sobie boczek kupiłem i trzeba, żebyś ty nie brał moich obiadów, bo ty moje obiady wpierdalasz.
Nikt po mnie jechać nie będzie, bo ludzie mówią coś.
Psa tego kurwa twojego zostawię, kurwa, bo ja zawsze chodzę, kurwa, i dzisiaj rano dwa kości, kurwa, duże dałem całe te, a ty miałeś zupy dać. Ja już jednego załatwił, kurwa. Chuj to.
Zaraz dam, a ja dwa kości przywiozłem.
Ja tobie nie jestem tu potrzebny. A na mnie też jadą. A co ty możesz zrobić, kurwa? Co ty straszysz mnie? Kim ty straszysz, kurwa? Policją? Wiesz, że ja ogółem nie pierdolę się, kurwa. Ale pachnie, a. No kogo załałaś, kogo?
Ja nie zaczynam, ja milczę na razie.
To po co? Jak nie?
Ja nie będę nikogo.